Dzień dobry, witam Was z tej strony Shark Trader. Robię dla Was kolejne nagranie, kolejne wideo z kolejną analizą. Dla tych wszystkich, którzy oglądają moje nagranie po raz pierwszy i są pierwszy raz na kanale, chciałem Was bardzo gorąco zachęcić do kliknięcia w prawym dolnym rogu przycisku subskrybuj, bo dzięki temu będziecie dostawali wszystkie moje analizy na bieżąco, powiadomienia od YouTube'a. Na początku każdego filmu, jak za każdym razem, rozliczam się z poprzedniej analizy. Tym razem będzie to właśnie G B P P L N. Ostatnia analiza była zrobiona dwudziestego siódmego kwietnia, czyli w tym miejscu, gdzie, gdzie jest ta żółta linia. Wtedy y, spodziewałem się, że jesteśmy w najlepszej drodze do wyrysowania się nowych szczytów i że mamy początek rysowania się kolejnego ramienia C D Sharka, którego tu na pomarańczowo narysowałem. Jak widać, Shark się nie zrealizował. Wtedy też mówiłem o drugim scenariuszu, możecie sobie obejrzeć ten filmik, o drugim scenariuszu dużych spadków, który na tamtą chwilę był dla mnie dużo mniej prawdopodobny. Jak widać, ewidentnie ta analiza tutaj się po prostu nie sprawdziła, co jest rzeczą normalną, nie każda analiza się sprawdza, więc tą udajemy ewidentnie do analiz nieudanych. I przechodzę teraz do, do tego, co najnowszego na G B P P L N. Dużo ludzi mnie ostatnio prosi właśnie o P L N-y. Zazwyczaj jest to pytanie o U S D P L N, natomiast tym razem skłaniam się ku prośbom do funta, ponieważ zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, która, ciekawy układ, który zresztą notabene wpisuje się w moją narrację filmu, który zamieściłem dwunastego lipca, że dolar będzie po cztery złote. Ale o co chodzi z tą narracją i wpisywaniem się, dowiecie się, zostając do końca filmu. Przechodzę teraz do najnowszego szablonu, żeby tamten nas nie, yy, nie mylił. Harmoniki. Wiecie, że Shark lubi formacje harmoniczne i często z nich korzysta. I oto tutaj na interwale D jeden rysuje nam się formacja Batmana. Sprawdzimy, czy to na pewno jest Batman.
Tak, to jest Batman. Rysuje nam się formacja Batmana. Troszeczkę zmienię tą kolorystykę, żeby było to dla Was bardziej czytelne, widoczne. Ok. Formacja Batmana. Jej punkt zwrotny, punkt D, dokąd po pierwsze ruch powinien dojść i z którego powinien się odwrócić. To jest ten poziom. Poziom pięć trzydzieści osiem. I teraz, skoro powinien dotąd dojść, no to oczywiście każdy stwierdzi, no to można się podłączyć w, w trend i złapać bardzo ładne sto dwadzieścia pipsów. Ok, nie mówię nie, ale nie to jest przedmiotem mojej dzisiejszej analizy. Jeśli, jeśli chcecie, jeżeli Wam się to podoba, myślę, że jak najbardziej można rozgrywać ten instrument na shorty, zważywszy, że chociażby nie mamy, zobaczcie, żadnej dywergencji tutaj na H jeden, na H cztery, tak więc shorty jak najbardziej są aktualne, ale to, co ja Wam chcę pokazać, to koncepcję bardziej długoterminową. Kurs będzie sobie spadał, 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 aż w którymś momencie dojdzie dotąd, do tego poziomu osiem osiem sześć, czyli pięć trzydzieści osiem. W tym miejscu, zobaczcie, jest również dołek. Dołek z dwudziestego pierwszego czerwca. Tak więc mamy podwójne jakby, podwójne umocnienie muru. Punkt D i dołek. Jeżeli przejdę na W jeden, jeżeli przejdziemy na W jeden, to zobaczcie, mamy linię trendu złożoną z raz, dwa, trzy, czterech dołków, gdzie pierwszy jest z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I ta linia jest tutaj na żółto zaznaczona, dokładnie przebiega w punkcie D, czyli w strefie zielonej, którą zrobiłem. Więc powiem Wam tak, ja ze swojego doświadczenia wiem, wiem, zauważyłem jakby, że, że rynek ma tendencję do tego, aby do takich magicznych miejsc dążyć. I to jest miejsce magiczne, ponieważ nieprzypadkowo linia trendu znajduje się w miejscu punktu D. Tak więc to jest miejsce, od którego uważam, fajnie byłoby zagrywać na longi, na tę formację harmoniczną. Też Wam powiem zaraz jeszcze z jakiego powodu. W momencie, pytanie w jakim czasie to dojdzie i jak będą ułożone średnie, ale zwróćcie uwagę, ta średnia dwudziestka piątka jest bardzo wysoko w stosunku do średnich wolniejszych. Tak więc kurs dochodząc tu, prawdopodobnie będzie musiał, jak ja to nazywam, wrócić. Wrócić po te średnie I, mm, i tu gdzieś w tych okolicach prawdopodobnie zrobi się jakaś, jakiś galimatias, jakiś cross tych średnich. To będzie również punkt D, przepraszam, punkt B. Tak więc w tym miejscu ja w tych okolicach szukałbym take profitu. I teraz pytanie, czy ta transakcja jest godna uwagi? Jeżeli mielibyśmy, załóżmy, trzydzieści pipsów do, do stop lossa i mielibyśmy sto dwadzieścia pipsów do take profitu, to mamy cztery R. cztery R. O, przepraszam za małe zamieszanie. Tutaj mamy potencjalne cztery R z tego miejsca. I teraz <clears throat> chciałem Wam coś więcej pokazać. A, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Zobaczcie, w tych okolicach jest również średnia setka z interwału W jeden. To jest ta zielona średnia. Jak przejdziemy na interwał D jeden, to ja ją zrobiłem, moi drodzy, taką bardziej schodkową. O, to jest właśnie multi-time frame. I ona sobie będzie powoli, powoli szła do góry. Już w następnym tygodniu, na otwarciu w poniedziałek, ta średnia prawdopodobnie zrówna się z poziomem sto. Jeszcze w następnym będzie troszkę wyżej. A pamiętajcie to, co Wam zawsze powtarzam, że cena ma prawo pracować między punktem D formacji harmonicznej, a nawet kawałek za sto procent. Tak więc ta strefa, gdzieś, gdzieś tutaj jeszcze ta średnia powinna się spotkać z kursem. I to będzie naprawdę bardzo silny sygnał do góry. Może nie sygnał, to będzie strefa do szukania silnego sygnału, ponieważ musimy znaleźć jeszcze tutaj jakiś sygnał. Sygnał, który albo to będzie formacja R G R, albo to będzie jakaś formacja świecowa. Zobaczcie tutaj, jak ładnie się w tych dwóch miejscach, na tych dwóch szczytach odwróciło. Po prostu zwykłą spadającą gwiazdą. Ta była biała, ta była, ta była czarna, spadkowa. Tak więc tu też albo świecowa formacja jakaś bardzo wyraźna, albo formacja strukturalna typu Baby Shark, typu złamanie struktury i tak dalej. I teraz to jest taka, bym powiedział, zagranie traderskie dla traderów. Natomiast jest jeszcze coś, co chciałem Wam dodatkowo pokazać, coś, co tutaj zauważyłem.
Zobaczcie, na samym początku kanału, kiedy robiłem analizy, kiedy byliśmy gdzieś, to był gdzieś yy, końcówka dwa tysiące jedenastego, no przepraszam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzieś w tych okolicach, mówiłem o wielkim wzroście do góry, dokładnie dotąd. Możecie sobie to znaleźć u mnie na kanale w, pod filmami G B P P L N. Czemu? Ponieważ tutaj rysowała się formacja harmoniczna. Jesteśmy teraz na interwale miesięcznym z punktem X w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. I ta formacja harmoniczna swój punkt D miała właśnie tutaj. Teraz dlaczego Wam o tym w ogóle mówię? Ponieważ teraz, po wielu miesiącach, wyklarowała się pewna rzecz, a mianowicie oprócz samego faktu, że tutaj mamy wąs, że mamy spadającą gwiazdę i pewnie można byłoby się masy rzeczy na samym szczycie doliczyć, to zobaczcie, co interwał W jeden nam wyrysował. Jesteśmy po wielkim, kilkuletnim trendzie do góry. Ten trend widać, że odbił się bardzo jasno, bardzo wyraźnie w tym miejscu. I teraz jeszcze do niedawna można było się łudzić, że będzie dalszy ruch do góry. Dlatego też taką analizę zrobiłem wcześniej. Natomiast w tym momencie zauważyłem coś jeszcze. Ramię, głowa i jak się pewnie domyślacie, kolejne ramię. To jest interwał W jeden. To R G R stworzyło się w nie byle jakim miejscu. Po pierwsze po silnym, po silnym, po długim, dużym trendzie i w punkcie D Batmana, którego Wam przed chwilą pokazywałem na interwale miesięcznym. Przepraszam, że tak skaczę, ale to jest niezbędne do tego, żeby Wam wszystko pokazać. To R G R zrobiło się w punkcie D Batmana z interwału miesięcznego. I teraz to jest nic innego, to R G R, jak formacja odwracająca cały ten trend. O czym to świadczy? To świadczy o jednej rzeczy, że w tej chwili, w tej chwili, czytaj w najbliższych miesiącach, będziemy mieli realizację tej R G R, czyli Spójrzcie. cztery pięćdziesiąt sześć. To jest zasięg z miesięcznego R G R-a. Koreluje nam się to z dołkiem z dwa, sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Idealna korelacja niemalże co do grosza praktycznie. dwadzieścia pipsów różnicy. Tak więc, moi drodzy, dwunastego lipca powiedziałem, że dolar będzie po cztery złote. Wiele osób kpiło, wyśmiewało i pytało, yy, pytało, co by do tego w ogóle mogło doprowadzić. Ja pamiętam, jak w styczniu bodajże, to był chyba styczeń, mówiłem, że dolar będzie po, po pięć złotych. Wtedy to już w ogóle byłem uznawany za kompletnego heretyka. Teraz już mniej, mniej ludzi tak uważało, natomiast w tamtych momentach, tak i teraz, zauważam rzeczy, które no, są niepopularne, czy może mało, mało wiarygodne, kontrowersyjne, ale wykresy, ja czytam wykresy w taki sposób i, i po prostu no, widzę to, że tak powinno być. Tak więc dwunastego lipca, kiedy zamieściłem analizę dolar po cztery złote, yy, zobaczcie, to się jak najbardziej wpisuje w tą narrację. Funt powinien też spaść potężnie do okolic cztery i pół złotego. O czym to świadczy? To świadczy dla mnie o tym, że ogólnie złotówka się teraz będzie bardzo umacniała. Ktoś powie, ale Shark nie ma żadnych fundamentalnych ani innych okoliczności do tego. I wy się mnie pytacie, tak jak się mnie kiedyś pytaliście, co by się musiało stać, żeby do czegoś takiego doszło? Co by musiało to spowodować? Ja nie wiem. Ja nie wiem, co takie rzeczy spowoduje. Ja wiem, co ja widzę na wykresach. I dla mnie tak to wygląda. Tak więc yy, dużo też mam pytań od Was na Telegramie w wiadomościach prywatnych dotyczących kupna waluty fizycznej. Yy, pewnie dlatego, że są emocje rozgrzane, że będą wzrosty. Obejrzyjcie sobie film Dolar po cztery złote, wyciągnijcie sobie wnioski po obejrzeniu tego filmu, połączcie kropki i zastanówcie się, czy prawdopodobieństwo jest po, po waszej stronie, po tej stronie, żeby kupować fizyczną walutę, czy może jednak jest więcej sygnałów w przeciwną stronę. E, tak więc zobaczcie, to R G R e, jest, no, jest faktem, jest wyrysowany już w tej chwili. Jeszcze kurs musi dojść tutaj jeszcze raz do linii szyi, ale jak widzieliście na początku filmu, w moim przekonaniu zrobi to tworząc tą, tego, tego Batmana. I teraz dlaczego? Teraz połączę dla Was kropki, chcę Wam to wszystko pokazać. W momencie, kiedy zrobimy, kurs dojdzie tu i będziemy, i, i warto byłoby zrobić longa stąd, to robiąc take profit w punkcie B tego Batmana, tutaj, gdzieś w tych okolicach, gdzieś w tych okolicach, ja nie wiem, jak wykres się ułoży dokładnie po kilku tygodniach, po kilku miesiącach, ale gdzieś w tych okolicach short na realizację R G R z miesięcznego. Trochę za długi jest ten napis. Um, po prostu tak zrobimy. Dobra, niech tak będzie. Z tego zielonego pola szukałbym shortów e, do podłączenia się w ten R G R. I tutaj, zobaczcie, tutaj mamy do zgarnięcia tysiąc pipsów. Oczywiście to są y, miesiące, to nie będą y, nawet tygodnie. Chociaż wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Zobaczcie, tutaj wydarzyło się to w, w cztery tygodnie, w miesiąc, ale no nie spodziewam się, żeby w tej chwili też do czegoś takiego doszło, choć, doszło, chociaż spadki są zazwyczaj dużo szybsze niż wzrosty. Tak więc yy, najpierw uważam, że będzie ładny long z, yy, związany z tym Batmanem, a później poziom realizacji take profitu z tego, yy, z tego, yy, z tego Batmana będzie świetnym miejscem do wejścia w dół i podłączenia się w to R G R. Cudnie, idealnie wręcz byłoby znaleźć ładne zagranie, ładną, e, ładną realizację, ładną formację odwracającą trend tutaj na małym interwale z bardzo bliskim stop lossem. E, bardzo bliski stop loss, e, bardzo bliski, mam na myśli na interwale D jeden H cztery, to w tym kontekście jest bardzo bliski. E, pozwoliłby nam mieć bardzo długi stosunek, bardzo duży stosunek zysku do ryzyka. I tutaj, w tym miejscu realizowałbym, uważam, że dotąd dojdzie kurs G B P P L N. Nie pytajcie mnie proszę w jakim czasie, ponieważ nie wiem tego. Zobaczcie, tutaj jak Wam wyliczyłem, jest osiemset, no od, od teraz to nawet tysiąc pipsów. Tutaj też jest osiemset pipsów. To szło w cztery tygodnie, a tu z kolei ten sam dystans szedł miesiącami, nawet rok. Tak więc nie pytajcie mnie, ile to będzie trwało czasu, ponieważ nie wiem tego. Natomiast yy, T P dla shortów z R G R. W tym miejscu yy, bym brał T P dla tego yy, shorta. Yy, jeżeli udałoby się tu ładną formację odwracającą trend znaleźć, to jest, no niech będzie pięćdziesiąt pipsów, dziewięćset yy, pipsów z kolei, to byśmy mieli jakieś, yy, jakieś dwadzieścia dwa R, jeżeli dobrze liczę. dwadzieścia dwa, e, przepraszam, źle liczę, osiemnaście R. Tak mi się wydaje, że dobrze to policzyłem na szybko w głowie. E, tak więc e, to jest... E, mm, tak wygląda moim zdaniem, e, moi drodzy, e, najbliższe losy G B P P L N i ogólnie rzecz biorąc uważam, że przełoży się to na, ogólnie na całą złotówkę, no bo skoro i U S D P L N ma spadać i G B P P L N, to chyba raczej coś jest na rzeczy ze złotówką. Jeszcze jedną rzecz Wam chciałem pokazać na samo zakończenie. Zobaczcie, na interwale W jeden mamy dywergencję. Dywergencję połączoną z R G R, połączoną z punktem D Batmana na miesięcznych. No to jest naprawdę bardzo duży, bardzo silny sygnał. Tak więc wzrostów na G B P P L N po prostu w najbliższym czasie w ogóle nie widzę. I to tyle, jeżeli chodzi o tą analizę. Jak zwykle powtarzam, subskrybujcie kanał, jeśli tylko chcecie takie analizy dostawać częściej i regularnie. No i oczywiście, jeżeli Wam ta analiza się spodobała, no to proszę Was, dawajcie łapki w górę. I to wszystko, jeśli chodzi o, o to nagranie. Bardzo Wam dziękuję. Mówił do Was Shark Trader. Cześć.